Cześć kochani, z tej strony Klaudia i dzisiaj przychodzę do Was z filmem, o którym jedna z Was, w zasadzie Zosia, mnie dokładnie poprosiła, więc przychodzę do Was z już podobną tematyką, którą miałam na swoim kanale, ale myślę, że zawsze warto o tym powiedzieć i warto o tym pogadać, ponieważ to jest taki temat, który mam wrażenie notorycznie się powtarza w naszym życiu, niezależnie od tego, w jakim miejscu jesteśmy, ale zawsze są niewygodne pytania. I ja dzisiaj troszeczkę sobie z Wami porozmawiam o tym, jak ja reaguję na takie komentarze od takich osób bliskich, typu rodzina, przyjaciele, że powinnam schudnąć i czy w ogóle miewam takie komentarze w swoim kierunku i takie dobre rady. I powiem Wam szczerze, że tak. Większość moich znajomych i w ogóle moja rodzina, takie najbliższe osoby wokół mnie, nie zdarza im się czegoś takiego powiedzieć. Nie zdarza się od długiego, długiego czasu, ale to też dlatego, że ja przez długi czas starałam się o to dbać i zawalczyłam sobie troszeczkę o to. I oczywiście jedyną osobą, która, powiem Wam szczerze, ma prawo mi tak powiedzieć i nie będzie to źle przeze mnie odebrane na zasadzie, że wiecie, że w ogóle co i do tego jest mój mąż. Ale głównie dlatego, no, że jest moim mężem, więc jest najbliższą dla mnie osobą w tym momencie. A ja tutaj też się w zasadzie chcę skupić, może też nawet o tym, chociaż mój mąż też nie wiecie, nie powtarza, jakby nie zdarza mu się to nie wiadomo jak często, bardziej jak na przykład rozmawiamy o jakichś różnych kwestiach, jakichś takich, ale to bardzo rzadko w zasadzie się zdarza, powiem Wam, że w sumie odkąd my jesteśmy małżeństwem, może z 2 razy coś takiego popadło, więc też ja nie mam takich problemów, ale to dlatego, że zaczęłam o to walczyć. I opowiem Wam, jak zaczęłam o to walczyć, co robiłam i jak to wpłynęło właśnie na takie rzeczy, ponieważ mi bardzo często, szczególnie moja rodzina, moje rodzeństwo, moja mama, bardzo często zdarzało im się mówić coś w stylu, że powinnam się wziąć za siebie, że powinnam schudnąć i tak dalej. I ja nie do końca to odbieram jako atak, ale uważałam i uważam nadal, że takie słowa nie powinny trafiać w ogóle do kogoś i nie bardzo mamy prawo, żeby takie rzeczy do kogoś mówić. Trochę inaczej to wygląda, jeżeli ktoś przychodzi do ciebie i mówi: słuchaj, widzę, że ostatnio twoja waga się zmieniła, twoja kondycja się zmieniła na przykład, albo twoje zdrowie się pogorszyło, może to ma wpływ na to, byłaś u lekarza, czy coś się wydarzyło w twoim życiu, to ja jestem w stanie to zrozumieć. Natomiast takie uwagi i cięte riposty pod tytułem, że przytyło się troszeczkę, albo może warto byłoby zacząć trochę ćwiczyć, się ruszać, no to są teksty nie na miejscu. W żadnej sytuacji to jest nie na miejscu. I jeżeli chcesz komuś zasygnalizować, że martwisz się o niego, to przyjdź i powiedz, że się martwisz, a nie rób czegoś takiego. I zawsze, zawsze to będę powtarzać, bo to jest po prostu niefajne. I niezależnie od tego, czy ktoś ci później zaraz powie, jak zwrócisz takiej osobie uwagę, ale przecież przesadzasz, o co ci chodzi, przecież ja chcę dla ciebie dobrze. No to jak chcesz dla mnie dobrze, to powiedz to tak, żebym ja się nie czuła obrażona przez ciebie. I ja bardzo mocno zaczęłam to w pewnym momencie nastoletnim komunikować. I ja się spotykałam z takimi tekstami właśnie, że powinnam schudnąć, przytyło się czy coś takiego, ale ja w pewnym momencie zaczęłam komunikować, nie podoba mi się to, w jaki sposób do mnie mówisz. Rozumiem, że możesz się martwić, ale nie chcę, żebyś w ten sposób to komunikowała. Zależy do kogo. I były teksty pod tytułem, a przesadzasz, o co ci chodzi, nie masz dystansu do siebie. A ja mówię, mam, ale to nie znaczy, że muszę chcieć tego słuchać. I walczyłam. Walczyłam za każdym razem. Ja o tyle też dobrze, że jakoś potrafiłam sobie radzić z tymi obelgami. Nawet jeżeli ktoś nie nazwałby tego obelgą, to dla mnie to były obelgi w pewien sposób. Uczyłam się z tym radzić, jakoś sobie z tym radziłam i nie wpływało to bardzo tak na mnie, bo może dlatego, że tak często to słyszałam. Jako nastolatka, wczesna nastolatka i jako w podstawówce, kiedy zaczynał powoli okres dojrzewania, ja bardzo często słyszałam jakieś takie teksty w moją stronę, więc nauczyłam się z tym obyć i po prostu nauczyłam się tego, że to nie określa mnie w pewien sposób. Oczywiście to działało na mnie, ale byłam w stanie tak zewnętrznie sobie z tym poradzić. I no, było to skomplikowane, to jest naprawdę skomplikowane. Powiem Wam, że czasem takie rady, zależy też od kogo, były spoko, w sensie motywowały mnie. Były takie osoby, które mnie motywowały, ale właśnie nie robiły tego w ten sposób, że przychodziły i mi mówiły coś w stylu właśnie, no wzięłabyś się za siebie, poruszałabyś się trochę, przydałoby ci się. Nie robiły tego w ten sposób, bo coś takiego dla mnie jest atakiem. I nie wiem, co ktoś sobie... Co trzeba mieć w głowie, może tak, co trzeba mieć w głowie, żeby coś takiego powiedzieć do kogoś. Nie rozumiem do teraz i ja w życiu nie byłabym w stanie komuś czegoś takiego powiedzieć w dobrej wierze, żeby go zachęcić, zmotywować. No nie, nie rozumiem. Nie rozumiem takiej postawy, a często ludzie mają takie podejście i to jest strasznie wkurzające.
No mam wrażenie, że ludzie często biorą sobie jakby troszeczkę na zasadzie usprawiedliwiają to, że na kimś się wyżywają. I usprawiedliwiają to swoją dobrocią i chęcią pomocy tej osobie. Ale o tym to mogłabym godzinny materiał nagrać, bo po prostu szlag mnie trafia, jak słyszę takie rzeczy. Ale powiem Wam właśnie, jeśli chodzi o rodzinę, o przyjaciół, ja sobie to bardzo mocno wypracowałam. I bardzo głośno i wyraźnie powiedziałam, że nie życzę sobie takich komentarzy w moją stronę. I walczyłam o to. Za każdym razem, kiedy ktoś coś takiego do mnie mówił, ja powtarzałam w kółko jedno i to samo, że nie życzę sobie takich komentarzy, że mam lustro, że ja widzę, że rozumiem i nie musi mi ktoś powtarzać, że jestem gruba, bo wiem, że jestem gruba. I jeżeli do mnie cały czas powtarza to samo, to znaczy, że ma mnie za niepełnosprawną umysłowo, która nie rozumie, nie widzi, jakby nie rozumie tego, co widzi i tak dalej. Tak, takie były do niektórych osób w moim otoczeniu takie były słowa. A propos teraz, w tym momencie faktycznie Rafał ma takie bardzo mocne prawo do tego, ale dlatego, że ja to prawo mu dałam i on wie o tym. Zdarzyło się może 2-3 razy powiedzieć mu, że przydałoby się, żeby trochę zaczęła dbać o siebie pod tym względem, ponieważ zauważył po prostu pewne rzeczy, ja też mu to komunikowałam, że narzekałam, że na przykład, nie wiem, ostatnio moja kondycja jest w gorszym stanie, no to zasugerował, trzeba byłoby po prostu się więcej poruszać. Masz tryb siedzący, jeśli chodzi o pracę, warto to zmienić, żeby gdzieś tam dodatkowo się ruszać. No i faktycznie, wiecie, w takich sytuacjach jakby ja jestem w stanie to zaakceptować, nie jest to wtedy atakiem na mnie, ale to jest po prostu coś, co wynika z tego, co ja komunikuję i z tego, co mówię. Natomiast, no tak jak mówię, tylko i wyłącznie Rafał ma takie prawo. Nikt inny, powiem wam, że już od ładnych paru lat nie zdarzyło się, żeby ktokolwiek inny mi powiedział coś takiego. A ja szczególnie w związku przy Rafale naprawdę przytyłam sporo i biorę się za to, robię coś z tym powoli. No i wiecie, no i jest taki dysonans troszeczkę na zasadzie tego, co czasem co ja robię, a co mi wychodzi i nie są to zawsze spójne rzeczy. No i Rafał to obserwuje na co dzień, on mnie widzi, jest ze mną najbliżej, więc po prostu ma prawo do tego, żeby mi powiedzieć, hej, zobacz, mówisz jedno, robisz trochę drugie, to ci się nie zgadza z tym, co byś chciała, żeby było. No i okej, ja to przyjmuję, tak? Uważam, że on ma do tego pełne prawo, tak jak ja mam prawo do tego samego w jego życiu. Więc po prostu my tutaj daliśmy sobie takie prawo, ale nie było to żadnym atakiem w moją stronę, ani niczym takim, ponieważ wiem, że po prostu robi to, bo się martwi. I myślę, że to jest piękne i to jest dobre.
I oczywiście mogłabym teraz powiedzieć, moglibyście mi teraz powiedzieć, no przecież nie wiem, twoja rodzina, twoi przyjaciele wcześniej też się martwili, ale komunikowali to w zły sposób. Więc od razu Wam odpowiadam. Jakby tu jest bardzo ważna kwestia komunikacji, w jaki sposób to powiesz, bo jedno zdanie można powiedzieć na 1000 sposobów i każdy z nich będzie zupełnie inny. Więc to jest naprawdę ważne, żeby komunikować to, co faktycznie chcesz przekazać, a nie to, co myślisz, że chcesz przekazać. Ponieważ to, co często mówimy, nie jest tak samo odbierane, jak myślimy, że będzie odbierane. Więc dlatego to jest bardzo ważne, żeby być świadomym w takich rzeczach. To tak samo jak rozmawiasz z kimś, kto jest w depresji, czy jak z kimś, kto po prostu jest, nie wiem, chory, cokolwiek. No nie rozmawiasz w taki sposób, nie mówisz komuś w depresji, a wziąłbyś się za siebie, poruszałbyś się trochę, pożył trochę, popracował ciężej, to byś od razu było lepiej. No jak tak mówisz, to się puknij w głowę, bo tak się nie robi. Po prostu się tak nie robi. Mów do kogoś tak, jakbyś chciał sam słyszeć takie rzeczy. I to jest niesamowicie ważne. I ja to bardzo mocno komunikowałam, walczyłam o to. Dość szybko udało mi się o to zawalczyć i gdzieś tam to wypracować. I nie mam już takich sytuacji, nie mam takich niemiłych sytuacji, oprócz oczywiście internetu, ale tego nie przeskoczę. Jestem przygotowana na to z racji tego, że po prostu pokazuję siebie w internecie i to jest coś, co po prostu jest i myślę, że to się nie zmieni, przynajmniej nie prędko. Więc takie rzeczy myślę, że możecie napisać w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, czy macie podobne sytuacje, czy mieliście, czy walczycie o to w ogóle u siebie w otoczeniu, żeby ktoś wam przykrych rzeczy po prostu nie mówił i nie sprawiał wam przykrości swoim chceniem dla ciebie dobrze, bo chcieć to można, ale niekoniecznie trzeba, nie? Więc gdzieś tam takie różne sytuacje. Dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawa. Myślę, że to jest fajny temat. Cieszę się, że go poruszyłam trochę z innego aspektu. I myślę, że to jest w ogóle temat taki bardzo długi, bardzo, bardzo szeroki temat rzeka, że po prostu można o tym mówić, mówić i mówić w nieskończoność. Ale kochani, chcę, żebyście zapamiętali, że macie prawo walczyć o to, żeby ktoś zwracał się do was z szacunkiem i z miłością. I po prostu macie do tego pełne prawo, kochani. Nie przejmujcie się, proszę, żebyście brali na poważnie takie sytuacje i po prostu podchodzili do tego, zwracając komuś uwagę, że nie powinien tak robić, ponieważ nikt nie ma prawa cię obrażać, nawet jeżeli chce dla ciebie dobrze.
I ludzie muszą się w końcu tego nauczyć, nauczyć się kultury osobistej, jakiejkolwiek empatii. Jest to niesamowicie ważne. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Tak więc, kochani, to było na tyle w tym filmie. Cieszę się, że go nagrałam. Cieszę się, że zebrałam swoje myśli i mogę się z nimi z wami podzielić. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału, na TikToka, na Instagrama was zapraszam oczywiście. No i kochani, co? Widzimy się w następnym filmiku. Pa!